W ubiegłym tygodniu świat obiegła informacja o nieuczciwych pracownikach E A, którzy przyjmowali pieniądze od graczy na swoje własne prywatne konta za dodawanie im najlepszych kart do klubów. Mogłoby się wydawać, że po takiej aferze nic nas już nie może zaskoczyć, a tymczasem wchodzę ja w środę o dziewiętnastej na WebApp, by sprawdzić, czy Cristiano Ronaldo pojawił się w najnowszej drużynie tygodnia. Patrzę, a tam nieoczekiwanie w ustawieniach pojawiła się nowa opcja o nazwie Debug, po wejściu w którą otworzył mi się cały panel zarządzania moim kontem, do którego na co dzień dostęp mają jedynie pracownicy E A. Ciekawa wpadka, bo takim sposobem pojawił się przede mną między innymi interfejs, w którym mogłem wybrać sobie dowolnego zawodnika i dodać go do swojego klubu, czy tak samo dodać sobie do konta monety, FIFA Points i tak dalej, i tak dalej. W tym miejscu uprzedzam, że na szczęście żadna z tych opcji nie działała i jedyne, co udało mi się zrobić, to zablokować sobie rynek transferowy i nastawić zimową szatę graficzną składu. Natomiast temat jest o tyle ciekawy, że wśród opcji dostępnych w tych narzędziach znalazły się między innymi kill switches, czyli przełączniki zarządzające poszczególnymi parametrami w grze. I mogliśmy tam zobaczyć chociażby linijkę odpowiedzialną za manipulowanie progiem prawdopodobieństwa trafienia kart w paczkach, czyli mówiąc delikatnie, jest to jakaś sugestia, że być może nie tylko karty mają swoje wagi, ale także każde nasze konto ma odpowiednio odgórnie nadane przez jej szanse na trafienie na nim wartościowej karty. Dodatkowo jest też tutaj wzmianka Trade Offers ustawiona domyślnie na zero, a więc teoretycznie po zmianie na jeden moglibyśmy wrócić do ofert wymiany zawodników sprzed kilku lat. To sugeruje, że E A cały czas najwidoczniej trzyma w zanadrzu taką opcję. Mało tego, jest tutaj także opcja umożliwiająca wystawienie na rynek transferowy wypożyczonych kart. Pamiętamy chociażby w FIFA piętnaście wielkie zdziwienie, kiedy na rynku pojawiły się wypożyczone karty zawodników i wszyscy myśleli wtedy, że jest to wielki błąd gry, chociaż ogólnie nie za bardzo wiadomo było, o co chodzi, a teraz wychodzi na to, że to było jednak jakieś przemyślane działanie albo błąd, który wynikł przez nieuwagę pracownika E A zarządzającego całym interfejsem. Odkrytych zostało wiele kart, ale to wszystko dopiero początek, bo jeżeli spojrzymy na listę wszystkich switchy z panelu zarządzania, z którymi od teraz zapoznać może się każdy gracz i których jest grubo ponad sto, zobaczymy tutaj chociażby takie opcje jak możliwość włączenia symulowanego meczu. No ale zaraz, zaraz, przecież w Ultimate Team nie ma symulowanych meczów. No ale jak widać, E A nie wyklucza możliwości ich wprowadzenia, bo z tego co pamiętam, takowe istnieją w pesie i tam bot może grać za nas mecze, nabijając przy tym monety na konto. Jest też tutaj coś takiego jak możliwość zmiany rozmiaru listy transferowej, co potencjalnie pozwala nam na zwiększenie jej powyżej stu miejsc i tak samo da się rozszerzyć watchlistę, czy chociażby przedłużyć czas gry w fut Champions. Ogólnie jak widać, tych opcji jest wiele, niektóre z nich są bardziej zaskakujące, a inne mniej. Natomiast oczywiście ważne w tym wszystkim jest też to, jak do całej sprawy odniosło się E A, a oni utrzymują, że to, co się stało w środę, jest zupełnym przypadkiem w wyniku błędu aktualizacji i nikomu dzięki tym narzędziom nie udało się dodać piłkarzy, monet czy FIFA Points do swojego konta, a ten niesamowicie intrygujący parametr związany z paczkami ponoć tyczy się stricte określenia progu prawdopodobieństwa trafienia jakiejś karty, który wyświetlał nam się w sklepie i nie odnosi się bezpośrednio do konta, więc na tych wypowiedziach prawdopodobnie zamknie się cała sprawa, ale wiele osób uważa wciąż, że taka wpadka jak wyciek narzędzi pracowników E A dokładnie kilka dni po tym, jak usłyszeliśmy o aferze z dodawanymi na lewo kartami do kont graczy, nie jest jednak przypadkowa i że zrobił to właśnie jeden z tych nieuczciwych pracowników, żeby przed opuszczeniem firmy dać Kanadyjczykom jeszcze małego pstryczka w nos. Czy to jest realne, czy też nie, to już każdy musi indywidualnie ocenić. Natomiast wracając jeszcze do tematu pracowników sprzedających karty na lewo, póki co E A dalej oficjalnie się do nich nie przyznało, ale z informacji, które wyciekły w międzyczasie, wynika, że to po pierwsze faktycznie była grupka pracowników, a po drugie, co zdecydowanie dla nas gorsze, była to grupka, która nie działała tylko w FIFA dwadzieścia jeden, bowiem oni karty na lewo sprzedawali już od dwa tysiące siedemnastego roku, więc wychodzi na to, że my od tamtej pory żyjemy w zakłamanym świecie wirtualnej piłki nożnej, no bo to, co się działo dookoła nas, było w niektórych elementach czymś innym, niż my sobie to wyobrażaliśmy. W każdym razie, jak widać, ostatnio dzieje się sporo ciekawych rzeczy, które ciekawe są z punktu widzenia obserwatora, a mniej interesujące są z punktu widzenia gracza i w związku z tym wiele osób stawia sobie teraz pytanie, czy po tym fatalnym dla wizerunku E A tygodniu nastąpi jakiś przełom, czy to sprawi, że gra zmieni się na lepsze dla graczy, no bo wielu ludzi ma na to nadzieję. Tylko ja się pytam w tym miejscu, no a dlaczego ma się tak stać? FIFA dwadzieścia jeden na swym głównym rynku, czyli Wielkiej Brytanii, to była najlepiej sprzedająca się gra w ubiegłym roku. Jeśli chodzi o wszelkie dochody, które generuje ta seria dla Electronic Arts, no to one cały czas raczej idą do góry. Więc mówiąc w przenośni, za przeproszeniem, po co E A ma nagle zacząć karmić czymś innym kurę, która cały czas nosi złote jaja? No to po prostu nie ma racji bytu. Żeby coś się na poważnie zmieniło w tej grze, to na jakimś istotnym dla niej rynku, jak chociażby brytyjski, musiałyby zostać wprowadzone nowe ograniczenia czy wymagania względem niej. No ale czy na podstawie tego, co działo się z FIFA w tym miesiącu, jakieś grono ekspertów, prawników jest w stanie udowodnić, że Ultimate Team to gra hazardowa i trzeba zacząć traktować ją od teraz inaczej, nałożyć jakieś restrykcje i tak dalej?
No, szczerze mówiąc to wątpię, więc jest jak jest. Na pewno można powiedzieć, że jest ciekawie z punktu osoby, która to po prostu ogląda, no ale czy to wszystko zmieni coś w grze? Raczej obstawiam, że za miesiąc o wszystkim zapomnimy, a E A zamiecie sprawę pod dywan i oficjalnie nawet nigdy nie przyzna, że grono ich pracowników sprzedawało karty na lewo, bo póki co wspomnieli oni chyba jedynie, że były tam jakieś aktywności tego typu, ale było ich mało i koniec tematu. No ale zaraz, zaraz, a co to znaczy, że było ich mało? Dla E A, które ma miliony graczy, mało to może być pięćdziesiąt tysięcy, a dla zwykłego gracza mało to może być co najwyżej pięć tego typu aktywności, więc to jest taka zabawa dookoła Wojtek i jedyne co, to chyba pozostanie nam po prostu wrócić do codzienności, no bo co by musiało się teraz stać, żeby coś przebiło jeszcze te afery z ostatnich dni? No nie jestem sobie nawet w stanie tego wyobrazić. Chyba po prostu wszystkie kluby z Ultimate Team musiałyby zostać usunięte, musiałby nastąpić jakiś całkowity reset albo coś w tym stylu. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, drodzy widzowie, i na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!